Hola a todos, hoy os presento Cupra Leon Sportstourer, czyli w tej chwili najbardziej rozsądne wyjście, abyście mieli bardzo szybkie hiszpańskie kombi. Oczywiście Cupra Leon ma wiele już w tej chwili naleciałości od Unii Europejskiej, od ekologii, od emisji C O dwa i tak dalej, bo macie dostępny w tym samochodzie również silnik hybrydowy typu plug-in hybrid, który był u mnie na filmie. Czy był zły? Będzie więcej w tamtym filmie. Natomiast był również u mnie Cupra Leon Are w wersji hatchback i on ma tylko i wyłącznie napęd na przednie koła. Taka jest polityka marki Volkswagen, że właśnie Cupra Leon Hatchback ma tylko napęd na przednie koła, a jak chcemy mieć napęd na cztery koła, to macie wersję kombi. Czyli ta wersja kombi konkuruje bezpośrednio z Audi S trzy, a także z Golfem R. No wiadomo, Golf R troszkę więcej koni i w Golfie R macie już nowszy napęd na cztery koła z opcją driftu. A u nas klasyczny, poczciwy Haldex, napędzający nam oczywiście cztery koła. Zapraszam! No i na początek zobaczmy stylistykę przedniej części naszej Cupry Leon. Oczywiście tu widzimy wiele różnic w stosunku do normalnego Seata Leona. Po pierwsze na przykład ten świetny matowy lakier, który jak jest czysty, jest przepiękny, ale jak go ubrudzimy, potem chcemy go znowu domyć, to naprawdę pozdrawiam, jest to zrobić bardzo ciężko. Ale skupmy się na przodzie. Przede wszystkim ciekawy grill wykończony w piano black, a także nowe logo Cupry, podobnie jak inne elementy, wykończone w tym charakterystycznym miedzianym kolorze. Światła. Są to lampy LEDowe, które mają oczywiście LEDowe kierunkowskazy dzienne, drogowe oraz mijania, natomiast nawet w opcji nie ma tu jeszcze świateł Matrix L E D. Również LEDowe są lampy przeciwmgielne zamontowane w zderzaku. Przedni zderzak, a w nim czujniki parkowania oraz radar systemu Front Assist. Natomiast spójrzcie na jego projekt i na jego bardzo ostre właśnie hiszpańskie linie, które nam ten samochód bardzo ciekawie optycznie obniżają, a także go poszerzają.
Sprawdź stronę doradca samochodowy kropka p l, gdzie pomogę Ci w zakupie samochodu osobowego, dostawczego, również w finansowaniu, a także w zakupie samochodu używanego. Zapraszam!
No i teraz kilka danych technicznych tego, co jest pod maską w naszej Cuprze Leon. To jest topowy silnik benzynowy, który w wersji kombi ma opcję napędu na cztery koła. Jest to silnik dwa zero T S I o mocy trzystu dziesięciu koni mechanicznych oraz czterystu niutonometrów. To wszystko napędza nam cztery koła dzięki przekładni dwusprzęgłowej D S G Do pierwszej setki spokojnie poniżej pięciu sekund, a nawet w okolicach cztery i pół. O tym będzie więcej podczas jazdy. No, silnik znamy, napęd znamy, będzie bardzo dynamicznie, niekoniecznie ekonomicznie. No i teraz zobaczmy stylistykę linii bocznej. Sami spójrzcie, no chyba jest to w tej chwili najpiękniejsze kombi dostępne oczywiście na rynku segmentu C. Natomiast podzielmy się komentarzami pod filmem, co według Was jest najpiękniejszym kombi segmentu C. Dla mnie Cupra Leon bądź w ogóle nawet Seat Leon naprawdę jest na podium na pewno. Natomiast w Cuprze jest wiele ciekawych smaczków. Po pierwsze lakier, to już mówiłem, ale po drugie spójrzcie chociażby na felgi. Felgi dziewiętnaście cali z wzorem charakterystycznym dla marki Cupra oraz wykończeniami miedzianymi. Dla mnie najładniejsze felgi dostępne w tej chwili w konfiguracji nowej Cupry, ale pod tymi felgami mamy hamulce opcjonalne, tak zwane hamulce wyczynowe Brembo, zacisk także w kolorze miedzianym oraz piękny napis Brembo. Zacisk jest czterotoczkowy, a tarcza hamulcowa jest dwuczęściowa. To wszystko ma piękną spójność, bo silnik jest mocny, ale również są mocne hamulce, bo wiele hot hatchy w tej chwili ma mocne silniki, ale hamulce za chwilę puchną, a u nas naprawdę jest bardzo dobrze. Idąc dalej, również wykończenia piano black wokół okien, a także na relingach oraz srebrne lusterka. Tyle. Zobaczcie całościowo ten samochód. No i na koniec zobaczmy jeszcze tył. Moim zdaniem znowu ten tył jest po prostu piękną dupą, jeżeli chodzi o segment C. Ale polećmy po kolei. Po pierwsze spory spoiler, trzyma szyba, a także lampy. Są to lampy oczywiście LEDowe z dynamicznymi kierunkowskazami oraz blendą łączącą nam obie lampy przez całą długość bagażnika. I właśnie to jest element najbardziej charakterystyczny, czy w Seacie Leonie, czy na przykład w Cuprze Formentorze, bądź w Cuprze Leonie. Dla mnie naprawdę designerski majstersztyk. Idziemy dalej. Centralne logo Cupry oraz napis Cupra wykończony w piano black, a także w dolnej części kamera cofania bez spryskiwacza, co w szczególności w zimę naprawdę jest uciążliwe. To jest nieważne, bo najważniejsze jest to, co zamontowane na samym dole naszego zderzaka. Tu widzimy oczywiście dyfuzor, fajnie, ale widzimy także cztery prawdziwe końcówki układu wydechowego wykończone w czarnym macie. I to jest coś, co po pierwsze fajnie wygląda, bo na przykład w Cuprze Leonie, ale w wersji plug-in hybrid, tam były tylko takie cztery udawane coś, a u nas nic niczego nie udaje. To jest prawdziwy wydech i ten wydech, mimo G P F-a, bardzo ładnie brzmi.
No i zobaczmy jeszcze bagażnik. Jego dokładna pojemność to sześćset dwadzieścia litrów, czyli standard w miarę w segmencie, jeżeli chodzi o segment C i kombiaczki. Natomiast sam bagażnik ma regularne kształty, a także miękkie wykończenie taką tu fajną wykładzinką podłogi oraz boków bagażnika. Jest podwójna podłoga, a pod podłogą zamontowane jest koło zapasowe, a u nas akurat zamontowany jest subwoofer od systemu Beats Audio, a także jakieś tam jeszcze przestrzenie po bokach na gaśnicę i na przykład zestaw naprawczy. Również z prawej, z lewej strony dwa schowki, u nas także gniazdko dwieście trzydzieści woltów po lewej stronie oraz gniazdko dwanaście woltów. Jest lampka LEDowa oraz dwa haczyki do mocowania zakupów, a także możliwość położenia tylnej kanapy z poziomu bagażnika. No właśnie, jest to kombi, więc znowu jest to kolejny argument dla Was, panowie, aby Was, piękne panie, przekonać. Kochani, kupiłem normalne, przecież prawilne kombi, napęd na cztery koła, czyli w mojej głowie jest głównie bezpieczeństwo. Tak? Tak. No i fotel kierowcy, czyli miejsce najważniejsze, w szczególności w Cuprze. Same fotele. Oczywiście skóra, oczywiście regulacja elektryczna fotela kierowcy z pamięcią dla trzech kierowców, natomiast jeżeli chodzi o kolor tapicerki, to się nie wypowiem, bo dla mnie niebieska tapicerka nie jest może szczególnie piękna, to oczywiście kwestia gustu. Natomiast sam fotel na pewno jest znakomitym komfortem w dłuższej trasie, a także trzymaniem bocznym przy bardziej sportowej jeździe. Po prostu wygodne fotele, naprawdę bardzo kompromisowe fotele, to nie są jakieś tam szczególne kubły, to są po prostu wygodne fotele kubełkowe, natomiast jednak nastawione bardziej na takie użytkowanie codzienne. Ha, kierownica. No kierownica akurat dla mnie w marce Cupra jest znakomita. Sami spójrzcie na jej wzór. Spłaszczona na dole, cienki wieniec, oczywiście skórzana, multifunkcyjna, ma wielkie łopatki od zmiany biegów, a także regulację od tempomatu, ustawienia zegarów wirtualnych, ustawienia multimediów, ble, ble, ble. Jest także ogrzewana. To wszystko nie jest ważne, bo najważniejsze są w niej dwa przyciski. Przycisk Start Stop Engine, a także przycisk od wyboru trybów jazd, w tym trybu Cupra. Idąc dalej, zegary wirtualne. Znamy je dokładnie z innych modeli w ogóle całego koncernu Volkswagena. Są bardzo czytelne, mają wszystkie informacje z komputera pokładowego, dane z nawigacji, z map, oczywiście z multimediów, a także asystentów. Po prostu wzór dla mnie, jeżeli chodzi o intuicyjność, a także o funkcjonalność. W centralnym miejscu deski rozdzielczej zamontowana stacja multimedialna. Ona ma świetne kolory, ma świetną rozdzielczość, naprawdę wygląda znakomicie, natomiast samo jej działanie często przysparza mi problemów, bo się potrafi nam zawiesić. Tak jest w tej chwili, pewnie kolejne aktualizacje nam to zmienią, póki co potrafi nam się zawiesić. Obsługuje przewodowo Apple CarPlay, a także Android Auto. Z poziomu ekranu również wiele ustawień pojazdu, nawigacji multimediów, a także podłączenie telefonu przez Bluetooth lub przez CarPlay oraz dostęp do klimatyzacji i poszczególnych ustawień właśnie od nawiewów, a także ogrzewanych foteli i wszystkiego innego. Wszystko tu jest sterowane z poziomu stacji multimedialnej. Pod stacją multimedialną widzimy również sterowanie głośnością, a także temperaturą, tylko że ten panel nie jest w nocy oświetlony. Konsola centralna, wykończona z twardych tworzyw, ale naprawdę spasowanych bardzo dobrze, a w niej ładowarka indukcyjna na telefon, również dwa gniazdka U S B typu C, a także dwie półki zamontowane obok przekładni zmiany biegów. Przy przekładni zmiany biegów jest w tym samochodzie przycisk bardzo ważny zaraz po Start Stop Engine, czyli szybkie wyłączanie systemu E S C, czyli uślizgu kół, więc tutaj szybki launch control naprawdę jest szybki. Idąc dalej, dwa cup holdery, regulowany w dwóch płaszczyznach podłokietnik, skrywający schowek. Zobaczcie na wykończenie deski rozdzielczej. Wykończona z miękkich tworzyw w górnej części, ma również, podobnie jak fotele, piękny miedziany szew przez całą długość. To mi się osobiście bardzo podoba, podobnie jak miedziane wykończenie wokół linii nawiewów. Boczki drzwi. Tu widzimy również bardzo ładny ambient przez boczki drzwi, całą deskę rozdzielczą, który ma kilka tam oczywiście różnych kolorów, wszystkiego tak dalej. Natomiast boczki drzwi są wykończone z miękkich tworzyw w górnej części, a także pod łokciem macie miękką skórę w tym niebieskim kolorze. Zobaczcie również na wykończenie rękojeści z ładnym przeszyciem. To mi się bardzo podoba. Idąc dalej, no to co? Czarna podsufitka, lampki LEDowe, a także w naszej wersji wielkie okno dachowe. No i na koniec zobaczmy jeszcze tył. Tu pod kątem miejsca czy na stopy, również na kolana, a także nad głową. Przy moim wzroście metr osiemdziesiąt pięć m spokojnie tu jeszcze wchodzi pompon mimo panoramicznego dachu. Podsufitka oczywiście z tyłu także czarna oraz także z tyłu lampki LEDowe. Idąc dalej pod kątem schowków. Schowki w fotelach, schowki w boczkach drzwi, a same boczki drzwi na górze. Jest twardo, na dole jest także twardo, ale na podłokietniku macie już miękką skórkę, piękne przeszycie, włącznie z rękojeścią. To świetnie wygląda. Z elementów komfortowych sama kanapa, to także skóra, oczywiście z tym przeszyciem. Jest dobrze wyprofilowana pod kątem waszego podparcia ud i jest oczywiście miękka, na przykład w dłuższą trasę, jest tu po prostu z tyłu wygodnie. Z elementów komfortowych mamy również konsolę centralną, a w niej dwa nawiewy oraz regulację od trzeciej strefy klimatyzacji, a także dwa gniazdka U S B typu C, na przykład dla waszych pociech, zapiętych w izofiksy, więc znowu, kochanie, zobacz, samochód po prostu rodzinny. Troszkę szybszy, ale rodzinny. Zobacz, jak jestem rozsądny. Jedziemy!
No to co? Przejedźmy się Leonem Cuprą, bądź dokładnie Cupra Leonem Sportstourer, czyli wersją kombi. Po pierwsze, no to chyba co? Eee, włączamy sobie tryb nie sportowy, od razu tryb Cupra. Bardzo zawsze pod ręką macie wyłącznik właśnie systemu E S C. Pyk, przekładnia na sporcie, lewa noga na hamulcu, prawa noga na gazie, launch control aktywny. Nie mam najmniejszych pytań. Oczywiście samochód na nawierzchni suchej czy mokrej, na żwirze bądź na trawie, zawsze się Wam napędzi naprawdę znakomicie do stu na godzinę. To wiadomo, sprawa oczywiście napędu na cztery koła. To jest napęd bardzo uniwersalny. W tej chwili jest wiele mocnych hot hatchy, które są bardzo szybkie na prostej, są bardzo szybkie z tak zwanej rolki, ale właśnie od startu, tak tutaj zatrzymujemy się, o, czerwone światło, jaki to przypadek, pyk. O, launch control mi nie wszedł, teraz wejdzie. I znowu lanczyka, i zakręcik, pyk. W trybie Cupra zawieszenie D C C jest maksymalnie usztywniony, a w trybie indywidualnym możemy sobie o jeszcze jedną kropkę dousztywnić zawieszenie, żeby było jeszcze bardziej sztywno. Kolejne zakręty, wchodzimy sobie w nie znakomicie. Pyk, łopatkami przy kierownicy zmieniamy kolejne biegi. Ho, to jest tylko rodzinne kombi, to jest bardzo zdroworozsądkowe kombi, natomiast znowu jest to auto do wszystkiego. O ile Cupra Ateca jest samochodem do wszystkiego bardzo, o tyle Cupra Leon kombi jest samochodem do wszystkiego, dla rodziny, dla ojca, a także właśnie jak fotelik jest pusty, a wasza żona jest w tej chwili na home office, no to mąż sobie jedzie i mówi: kochanie, tylko na chwilkę jadę na myjnię. Hehehe. A ta myjnia, że jest w innym mieście, to już inna sprawa. Dobra, troszkę ostudźmy emocje, a dokładnie ostudźmy turbinkę. A teraz zobaczcie jeszcze na hamowanie. Przyspieszę sobie trochę. I takie na pół hamulca. Rewelacja. Aż się awaryjne włączyły. Tak powiedziałem na początku, hamulce Brembo w tym samochodzie to jest, uważam, element z cyklu must have. Jest to element, który naprawdę jest warty dopłaty, bo macie prawdziwego hot hatcha, który się napędzi, ale również bezpiecznie wyhamuje z tej wyższej prędkości. A teraz zobaczmy Cupra Leona w normalnym, codziennym użytkowaniu. Po pierwsze jest to oczywiście kombi. O ile kombi plug-in hybrid ma zmniejszony bagażnik, o tyle to kombi Ma bagażnik gigantyczny. Kolejne to na przykład zawieszenie. Zawieszenie w hot hatchach potrafi Wam często wybijać plomby z zębów, ale nie w Cuprze Leonie. Tu jest zawieszenie D C C, czyli o zmiennej charakterystyce tłumienia drgań. I właśnie na trybie normalnym samochód jest w miarę normalny i właśnie jest dosyć komfortowy na przykład na nierównościach bądź na nierównym asfalcie. A z kolei zawieszenie w trybie sportowym bądź w trybie Cupra, czyli trybie jakby nie było torowym, tak to nazywa nam Cupra, zawieszenie jest po prostu betonowe, ma tryb trzęsących cycków i wtedy macie auto naprawdę do wszystkiego. Wiadomo, to jeszcze nie jest wyścigówka, to nie jest samochód na tor, ale jest to właśnie hot hatch, który ma dawać maksimum frajdy kierowcy, ale również być samochodem tak zwanym daily, na co dzień, dla rodziny właśnie, dla ojca, bądź dla młodego nastolatka, żeby sobie tam z tyłu do plecaka włożył tornister i ma bardzo szybki tornister, na przykład na studia, bądź tam, nie wiem, gdzie tam potrzebujecie, sobie po prostu Cuprą Leonem jedziecie, ale jak potrzeba, wpinamy sobie trójkę. Delikatny kickdown, ciach, ciach. Pierwsza setka katalogowo to dokładnie cztery przecinek dziewięć sekund, natomiast z moich pomiarów na suchym asfalcie i dobrej oponie wychodzi około cztery i pół sekundy. Takie wyniki robi nam Cupra Leon Kombi. I tu widzimy celowe zabiegi oczywiście koncernu Volkswagena, aby Seat, a dokładnie to właśnie Cupra Leon, miał napęd na cztery koła tylko w kombiaku. No bo wiadomo, że królem, e, hot hatchy w Volkswagenie jest oczywiście Golf G T I bądź Golf R, najmocniejsza topowa wersja. No wiadomo jak jest, ale i tak uważam, że w tej chwili to, co zrobili Hiszpanie z marką Cupra, jest świetnym zabiegiem i marketingowym, a także zabiegiem pod kątem trafienia do klienta, bo klient na hot hatcha jest klientem specyficznym. On oczekuje od samochodu, żeby właśnie był samochodem z delikatnym efektem wow, z delikatnym efektem zobaczcie, mam coś ciekawszego, zobaczcie, mam troszeczkę więcej tutaj jaj. Natomiast żeby dalej ten samochód nie męczył Was na co dzień, bo o ile załóżmy Renault Megane R S w wersji Trophy męczy Was na co dzień, jest bardzo sztywne, wybija Wam plomby, fotele są bardzo niewygodne, na przykład w trasę, ale auto jest ogólnie genialne. O tyle właśnie Cupra Leon jest samochodem z tych wszystkich hot hatch takim najbardziej na co dzień, ale kiedy potrzeba, kiedy załóżmy koło, koło Was na światach stoi tam jakieś, nie wiem, B M W trzy trzy pięć i, to nie ma problemu. Launch control, pyk i Was już nie ma. Naprawdę ten samochód ma mało takich rywali, załóżmy na co dzień, aby Wam stawili czoła. Oczywiście są samochody droższe, mocniejsze, lepsze, ale patrząc na stosunek cena do osiągów i cena do emocji, To naprawdę Cupra Leon jest na bardzo wysokim miejscu. A teraz nad, pod kątem właściwości codziennych. Włączam sobie w tej chwili tryb tak zwany normal i powiedzmy, jak się prowadzi Cupra Leon. W normalnej jeździe na co dzień to po prostu, po prostu Leon. Samochód, który jest klasycznym hatchbackiem, a w tym, w tym przypadku kombiakiem z segmentu C, czyli jest pakowny, ma spory bagażnik oraz ma całe morze asystentów. Ma oczywiście Lane Assista, również u nas jest Travel Assist w trasie, system znakomity, tak w tej chwili. Włączam sobie Travel Assista, prędkość dopuszczalna tutaj pięćdziesiąt. No i kierowca jest poniekąd zbędny. Samochód sam utrzymuje elegancko pojazd na torze ruchu. Utrzymuje nam się między krawężnikiem a linią, wykrywa to bezbłędnie, robi dokładnie to tak, jak powinien to robić. Oczywiście jest również front assist, w szczególności w mieście jest to system bardzo ważny, a także asystent martwej strefy, który Wam tutaj w tych ambientach na drzwiach wyświetla, że ktoś jest w martwej strefie obok prawej bądź lewej strony pojazdu. Kolejnym elementem w trasie to chociażby świetne światła LEDowe. To są normalne lampy LEDowe, jeszcze nie matrycowe, ale mimo to w nocy naprawdę fajnie świecą i nie mam szczególnych uwag, jeżeli chodzi o ich działanie. No a te tylne światła są znakomite, pod kątem oczywiście tylko i wyłącznie stylistyki, bo te lampy są stylistycznym, uważam, uważam bardzo fajnym zabiegiem właśnie przez Hiszpan. Dalej, wnętrze. To normalny oczywiście samochód segmentu C, czyli ma wygodne fotele, ma dosyć obszerne wnętrze, a samo wnętrze jest naprawdę świetnie wykończone, jak na samochód nie z segmentu premium, tylko z segmentu takiego załóżmy normalnego, kowalskiego. Deska rozdzielcza świetnie wykończona, fotele również świetnie, boczki drzwi przednich także są znakomite, z tyłu oczywiście widzimy już trochę oszczędności. Konsola centralna to oczywiście na próżno szukać jakichś tam elementów skórzanych, to jest normalny, twardy plastik, ale mogę go tam spokojnie szarpać, maltretować i ten plastik nie wydaje z siebie żadnych tam jakichś skrzypnięć bądź obcych dźwięków, a to na pewno w tym segmencie jest na plus. Cupra Leon to samochód, który ma Wam dostarczyć troszeczkę skrajnych emocji, bo ma to być samochód na maksa zdroworozsądkowy na co dzień, właśnie bagażnik, izofix, a, wszystko co jest taką tą szarą rzeczywistością, ale właśnie w tych momentach waszej słabości, w tych momentach waszego, waszej potrzeby bycia, albo waszej potrzeby, abyście mieli coś wyjątkowego, ten samochód wtedy mówi: jestem, jestem, czekam w garażu, otwórz mnie i odpal. No właśnie, to jest auto, które Wam potrafi dostarczyć multum uśmiechu. Jest to uśmiech, uważam, skalkulowany bardzo rozsądnie. Oczywiście, dwulitrowe T S I i to jeszcze połączone z Haldexem nie jest szczególnie ekonomiczne i odpowiednio. Spalanie na autostradzie dycha, spalanie na autostradzie do stu dwudziestu Mniej więcej osiem, osiem i pół litra na sto kilometrów. Spalanie. Yy, krajówka da się zejść do siódemki, a nawet do sześciu i pół, jak tam dosłownie muskamy ten pedał gazu na trybie eko. Natomiast spalanie w mieście na co dzień jedenaście, przy dynamicznej jeździe czternaście bądź piętnaście. Także albo nawet i osiemnaście, jak go tam butujemy non-stop, hamujemy non-stop, to wiadomo, że te spalanie również nam bardzo mocno szybuje do góry. Natomiast no to jest hot hatch. Po prostu ten samochód Was często mówi: ej, ogarnij się, no wciśnij, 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 wciśnij. Przekładnia D S G. Jest to przekładnia błyskawiczna dwusprzęgłowa. Potrafi czasami się zamyśleć, akurat teraz nie. Ale są takie momenty, kiedy na przykład damy kickdown, jest takie u, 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 i leci od razu pełnym ogniem. Sytuacje bardzo mocno ratują łopatki. Łopatki są duże, są zawsze pod ręką i naprawdę jest to bardzo mocny punkt tego silnika połączonego z D S G. I to D S G również od samego dołu dynamiką nie mam tu szczególnych uwag. W dieslach D S G potrafi nam zamulić, natomiast w benzynie jest bardzo dobrze. Cupra Leon to naprawdę świetny, zdroworozsądkowy hot hatch, który nie jest najgłośniejszy, ale na pewno jest jednym z najszybszych. Wydech coś tam sobie delikatnie popsuje, coś tam troszeczkę sobie popierdzi, więc to na pewno jest, uważam, dla mnie osobiście jego sporą zaletą. Oczywiście samochód ma wady. I zaczniemy jak zawsze od wytykania mu wad. Po pierwsze, system multimedialny. No, system multimedialny to jest pokłosie tego, co zrobił nam Volkswagen, na przykład w nowej Octavii, w nowym Golfie, a także w nowym Seacie Leonie i w Cuprze Leonie. System potrafi się zawieszać, potrafi Was z CarPlaya rozłączyć, również kamera cofania momentami potrafi na przykład nie zadziałać. Tak już jest. Ekran jest świetny, rozdzielczość jest znakomita, natomiast po prostu system jest jeszcze niedopracowany. Kolejne to wyłącznik start-stopu, który jest schowany w ustawieniach ekranu. No, szkoda, że tutaj właśnie na przykład w Cuprze nie ma osobnego, osobnego wyłącznika, tak jak jest do wyłączania E S C, to żeby był taki sam przycisk gdzieś koło kierownicy bądź gdzieś na konsoli centralnej do wyłączania start-stopu. Na trybie Cupra oraz na trybie Sport dźwięk silnika dopingowany jest jeszcze dźwiękiem z głośników. No, po prostu tak już jest, koniec. Również, szczególnie w zimę, brakuje mi spryskiwacza tylnej kamery cofania. Jest to chociażby w Skodzie i jest to, uważam, bardzo fajny element Simply Clever. No, niestety akurat w Cuprze go nie ma. Również zawieszenie, które jest adaptacyjne, ale pracuje głośno. Kolejne to nawet w opcji brak head-up display oraz brak świateł matrycowych LEDowych. A ostatnie to brak regulacji wysokości pasa na przednich fotelach.
Po pierwsze, zawsze macie pod ręką przełącznik Cupra Sport, a także przełącznik na konsoli centralnej, aby wyłączyć system E S C. To jest super pomyślane właśnie pod kierowcę. Hamulce. Opcjonalne hamulce Brembo są również bardzo mocnym punktem programu. Sprawiają, że ten hot hatch szybko przyspiesza, ale również szybko hamuje. Dwa D C C, zawieszenie adaptacyjne, które potrafi być bardzo sztywne, a potrafi być również dosyć komfortowe na co dzień. Dźwięk wydechu, który jak na obecne standardy jest dosyć głośny, coś tam strzeli, coś tam sobie pobulgocze, więc to jest również dla mnie zaleta w Cuprze Leonie. Oraz ostatnie to naprawdę dobre wykończenie wnętrza samochodu. Deska rozdzielcza, fotele, a także boczki drzwi. To wszystko moim zdaniem jest dobrze wykonane. No to jest moje spotkanie z Cuprą Leonem. Po Cuprze Leonie w wersji hatchback miałem spory apetyt na właśnie wersję kombi, bo napęd na cztery koła. Hatchback oczywiście napęd na przód, też trzysta koni, to jest dokładnie trzysta, trzysta, tam było trzysta, a tu jest trzysta dziesięć koni. Jest samochodem piekielnie szybkim, jest samochodem piekielnie brutalnym, agresywnym, takim właśnie jak powinna być Cupra, ale znowu on często walczy o trakcję, a tutaj trakcja jest praktycznie zawsze i dokładnie tak jak kierowca się wczuje w ten samochód, to on wam na tyle pozwoli. Ogólnie platforma M Q B jest bardzo przewidywalnym samochodem. Ten samochód dokładnie wiemy, kiedy nam ucieka tył, a kiedy nam płuży przód. Więc to auto już po, nie wiem, paru tam jakichś dobrych godzinach jazdy dynamicznej potrafi Wam się dosyć fajnie wyczuć, abyście wiedzieli, gdzie ma tą granicę właśnie płużenia bądź nadsterowności. I to dla mnie właśnie w samochodach typu, w ogóle w grupie Volkswagena jest bardzo ważne, w szczególności dla kierowców, którzy, którzy są kierowcami normalnymi, nie jakimiś tam wyścigowymi, ale chcą poczuć się w takim właśnie hot hatchu troszkę inaczej, troszkę bardziej sportowo. A więc co, tym akcentem żegnamy się już z Cuprą Leonem w wersji kombi. Znakomity hot hatch właśnie kombi. Naprawdę, wizualnie uważam, jest to po prostu mówiąc kolokwialnie sztos, a także pod kątem właściwości jezdnych również jest to sztos. Oczywiście ma wady, jak widzieliście, ale całościowy odbiór, całościowa cena, dokładnie co jest w tym samochodzie, będzie jak zawsze u mnie pod filmem. Heh, ocencie sami, co byście kupili właśnie chcąc kupić hot hatcha? Golfa, Audi S trzy, a może coś, nie wiem, załóżmy z Japonii, z Korei, typu Toyota Yaris G R, bo czy to właściwie nie jest hot hatch, to jest taki bardziej, nie wiem, tam podnie-, podniesiona moc u mieszczucha, no ale wiadomo, Yaris to jest w ogóle inny segment samochodu, czy na przykład Hyundai i trzydzieści N. Co byście właśnie kupili w samochodach z mocą około trzystu koni? Jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam!